Halo, halo. Czy nas widać, czy nas słychać? Widać pewnie nie, ale słychać rewelacyjnie.
Cześć, Michał i Paweł z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj przychodzimy do Was z pewną propozycją inwestycji na terenie Zawiercia. Gdzie to <laughs> generalnie jest, pewnie większość z Was nie wie, ale zaraz wszystko wyjaśnimy.
Czego dowiesz się podczas naszej prezentacji? Przede wszystkim powiemy Ci krótko o naszej wizji inwestowania. Powiemy o tym, za ile jesteś w stanie realnie wynająć mieszkanie w Zawierciu, ile zarabiamy obecnie na nieruchomości na tej samej ulicy, na czym polega fenomen Zawiercia, no i jaki jest koszt proponowanych przez nas mieszkań i prognozowany zysk.
Słuchajcie, za poświęcony czas, za to, że kilkanaście minut z nami spędzicie. Na koniec zaproponujemy Wam coś ekstra. No cóż, przejdźmy może do meritum. Słowem wstępu u nas. Jestem strażakiem zawodowym, oprócz tego właścicielem firmy budowlanej. Aktualnie realizuję już kolejny kierunek studiów, konkretnie z zakresu nauk o bezpieczeństwie. Staram się cały czas rozwijać, oprócz tego, że już realizuję się zawodowo.
Jeśli chodzi o mnie, nazywam się Paweł Kuberski, mam 33 lata, jestem przedsiębiorcą z ponad 7-letnim doświadczeniem. Projekt, w który jestem przede wszystkim zaangażowany, to internetowa agencja marketingowa, specjalizująca się przede wszystkim w reklamie behawioralnej, czyli takiej, która ma realnie wpływać na proces decyzyjny.
A oprócz tego jesteśmy właścicielami już kilku mieszkań, które przynoszą nam całkiem dobry zysk.
Obecnie jesteśmy na poziomie 6000 zł miesięcznie. Zysk ten generują nieruchomości o wartości 1 miliona złotych.
Ponad miliona złotych, Paweł, już w tej chwili, bo wiesz, że ceny przecież <laughs> cały czas rosną.
Jaki mieliśmy problem i z jakimi problemami tak naprawdę spotykaliśmy się, rozpoczynając swoją przygodę z inwestowaniem. Zauważyliśmy, że na rynku jest bardzo dużo kursów dotyczących inwestowania, mówienia, jak to należy robić, jak to robić poprawnie. Samo założenie nie jest złe oczywiście, ale chodzi tutaj o brak gotowych propozycji inwestycji, ponieważ tak naprawdę dostajemy wytyczne, jak te nieruchomości mają wyglądać, ale ciężko potem jest odnaleźć jakąś taką perełkę, na której naprawdę możemy zarobić i tutaj najwięcej pracy trzeba wykonać.
No dokładnie, to jest generalnie lwia część pracy, tak, którą trzeba wykonać, właśnie poszukiwanie tej właściwej inwestycji, bo nie sztuką jest władować się w coś, do czego dołożymy mnóstwo pieniędzy, a to później nie będzie generować żadnego zysku. Bądź zysk będzie minimalny, bądź stopa zwrotu będzie niezadowalająca. W tej chwili, jeśli chodzi o rynek krajowy, mówi się już, że nawet stopa zwrotu na poziomie, nie wiem, 7% to jest już coś wartościowego. Szczególnie jeśli chodzi o duże miasta, gdzie jest bardzo dużo ludzi, którzy się chcą zajmować właśnie rentierstwem, chcą inwestować w nieruchomości. Natomiast w mniejszych miastach, takich jak na przykład Zawiercie, takich powiedzmy do 50 tysięcy mieszkańców, spokojnie można wyhaczyć perełki, dzięki którym można stopę zwrotu mieć większą.
Jaki jest fenomen Zawiercia, jeśli chodzi o rynek nieruchomości? Nie wiem, czy każdy z Was wie, ale Zawiercie znajduje się w województwie śląskim, na pograniczu województwa śląskiego z Opolskim, na pięknym krajobrazowo terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
Tak, generalnie miasto się znajduje pomiędzy trzema większymi miastami, właśnie Częstochową, aglomeracją śląską i Krakowem. Do Częstochowy jedzie się z Zawiercia około 400 minut, do Katowic podobnie, do Krakowa około godziny 15. Więc jest to miejsce z uwagi na walory przyrodnicze wybierane przez ludzi, którzy planują dojeżdżać do jednego z tych trzech miast do pracy. Właśnie z uwagi na to, że względnie w porównaniu do tych miast tanie są mieszkania, tanie są działki.
Jeśli chodzi o możliwości, jakie daje nam najbliższa okolica nieruchomości, o której będziemy za chwilkę mówić, jest tutaj ich naprawdę sporo. Znajduje się wiele centrum handlowych, hoteli, restauracji, dworzec kolejowy. My tutaj się śmiejemy, że Zawiercie leży jedną stację za Warszawą, ponieważ jest bezpośredni pociąg tutaj do Warszawy i teraz jedzie się około 2,5 godziny.
No kiedyś Zawiercie było promowane pod hasłem miasto dobrych połączeń. Nie było to znikąd wzięte, bo generalnie z Zawiercia można pojechać nie tylko do Warszawy, ale też do Gdańska, Białegostoku, Kraków i wszystko, co się znajduje za Krakowem, na wschód, do Wrocławia, no a także do Pragi, Budapesztu. Bezpośrednie pociągi są właśnie z Zawiercia. Oprócz tego, co jest bardzo ciekawe, w tej chwili budowana jest kolej, dzięki której będzie można w 15 minut dostać się na lotnisko w Pyrzowicach. I w tej chwili już rozpoczęła się realizacja, bodajże miesiąc temu, obwodnicy Zawiercia, dzięki czemu miasto zyska dobre połączenie Śląsk prawdopodobnie do Katowic będzie można dojechać nawet w pół godziny.
Znajduje się tutaj również strefa aktywności gospodarczej. Jest to ponad 200 hektarów pod inwestycje. Stworzonych zostało 240 miejsc pracy, 21 działek na sprzedaż, 9 projektów inwestycyjnych.
Przy czym tam są stare, stare dane. W tej chwili część z tych zakładów, które się pobudowały, zatrudniają zgoła więcej ludzi. Natomiast jeśli chodzi o dalsze inwestycje, informacja bodajże sprzed tygodnia, po telefonie wykonanym do strefy aktywności gospodarczej w Zawierciu dostaliśmy informację, że w przeciągu najbliższych 2 lat powstanie najpewniej około dodatkowych 500 miejsc pracy. A w tej chwili, bo tutaj grafika jest stara, w tej chwili zatrudnionych jest około 1000-1200 osób, to zależy kto i jak liczy.
Jeśli chodzi o główne zakłady, które znajdują się na terenie lub w promieniu powiedzmy 20 km od Zawiercia, znajduje się tutaj Aluron, systemy aluminiowe, Huta CMC Zawiercie, która zajmuje się produkcją stali, Virtu, czyli producent gotowych rozwiązań żywnościowych, Huta Katowice,
No i strefa aktywności gospodarczej miasta Dąbrowa Górnicza, która jest bliżej Zawiercia niż Dąbrowy Górniczej. Więc generalnie można po Zawierciu powiedzieć, że nie wiem, porównując do okolic Warszawy, jest to takie Legionowo Śląska, tak?
czyli
Legionowo to też jest sypialnia dla miasta Warszawy, No i tu jest podobnie, prawda? Generalnie ludzie przenoszą się do Zawiercia, żeby tutaj mieszkać w spokoju, z dala od jakiegoś miejskiego zgiełku.
Jeśli chodzi o rynek nieruchomości, wygląda on niesamowicie korzystnie w tym momencie, ponieważ jest to miasto, w którym mieszkania są relatywnie tanie, a popyt na ich wynajem jest bardzo duży przy naprawdę przyzwoitej cenie za wynajem.
Dokładnie. Przy czym warto tutaj wspomnieć, że jeśli chodzi o ceny najmu, ceny najmu są na poziomie dużo większych miast śląskich, tam w okolicach nawet 100 tysięcy mieszkańców. Natomiast ceny potrafią być naprawdę zgoła niższe. To wszystko jest do sprawdzenia, można sobie, nie wiem, choćby na OLX-ie, prawda, jeżeli nie macie innych narzędzi do sprawdzania cen mieszkań. Jeśli chodzi o ceny mieszkań przed obecną sytuacją polityczną, przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie, ceny plasowały się na poziomie około tam 1100 zł miesięcznie odstępnego, tak? Mówimy tutaj o odstępnym bez czynszu za kawalerkę, za jakieś M3 około 1500 zł miesięcznie. Natomiast no, ci z Państwa, którzy się zajmują nieruchomościami, no wiecie, jak ceny poszły w górę po 24 lutego. No, generalnie jest niesamowita różnica. Sami wynajęliśmy jedno mieszkanie za 400 zł więcej niż to, co planowaliśmy wziąć przed 24 lutego.
Jeśli chodzi o inflację, nie jesteśmy tutaj ekspertami, powiedzmy, od bankowości i nie chcemy się za takich uważać. Są to jedynie dane, na których sami bazujemy i które sprawdzają nam się w praktyce.
Średnia z ostatnich 20 lat to było 2,5%. Wiadomo, były górki, dołki, ale nie ma sensu brać krótszego okresu, no bo cóż, ta nieruchomość będzie pracować przez 10 lat bądź więcej na wasze pieniądze, więc po prostu średnia tutaj jest najistotniejsza. 2,5% nie jest to dużo, nie jest to mało. Powiedzmy zdrowa inflacja w miarę zdrowej gospodarce.
Ale to nie wszystko, należy wziąć jeszcze pod uwagę średnie tempo wzrostu cen mieszkań. Tutaj mamy wykres przedstawiający tempo wzrostu dla mieszkań z województwa śląskiego. W przeciągu 3 lat cena za metr kwadratowy wzrosła aż o 1800 zł, co przeliczając na procenty daje nam średnio 8% rocznie.
Przy czym tutaj mamy dane za większe miasta na Śląsku, natomiast miasta średniej wielkości, no tutaj tempo wzrostu było odrobinę wyższe, ale nie ma takich danych, nikt nie prowadzi takich wykresów, prawda? Nie robi takich wykresów dla mniejszych miast. Dlaczego? Nie wiem, <laughs> może niedługo będą robić, bo po prostu coraz bardziej będzie się opłacać w takich miastach inwestować w nieruchomości, natomiast na ten moment dajemy to, do czego mamy dostęp.
Jeśli chodzi o przykładowy dochód na nieruchomości w przeciągu 3 lat, którą zakupiliśmy dokładnie 5 lat temu, przed pandemią i wojną, koszt 50-metrowego mieszkania Pod klucz, czyli umeblowanego, wyniósł na 160 tysięcy. Wynajem M3 na czysto, czyli co ważne po odjęciu wszystkich podatków, wyniósł 1372 zł. Dochód w przeciągu 35 miesięcy wynajmu wyniósł 48 307 zł, czyli można łatwo obliczyć, że na zero wyjdziemy po 10 latach. Jeśli chodzi o zysk ukryty, jak to nazywamy, chociaż nie wiem, czy znajdziemy gdziekolwiek w nomenklaturze, wpływa na niego inflacja na poziomie 2,5% oraz tempo wzrostu mieszkań, o której wcześniej wspominaliśmy. Ten zysk ukryty w przeciągu 10 lat, i to taki, można powiedzieć, bezpieczny zysk ukryty, całkowicie spłaci nam mieszkanie.
Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że na wzrost cen mieszkań, ten 5%, wpływa też wzrost inflacji, ale na potrzeby uproszczenia tych wszystkich obliczeń założyliśmy, że no ten wzrost cen mieszkań jest niezależny, tak? Że to są dwa osobne czynniki, no żeby po prostu wykazać, w jaki sposób te dwa czynniki się kompensują. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że zamiast tych 8% z ostatnich 3 lat średniej założyliśmy 5%, żeby te obliczenia były trochę bezpieczniejsze, żeby lepiej odwzorować rzeczywistość.
Ale przejdźmy może teraz już do konkretów, czyli samej inwestycji. Jest to nieruchomość składająca się z 18 lokali o średniej wielkości 30 m2. Jedne są mniejsze, drugie są mniejsze. To już tak naprawdę w szczegóły będziemy wchodzić, jeśli w ogóle ten temat Państwa zainteresuje.
Ale generalnie od 26 m2 do 70, prawda? Taki jest rozkroiów.
Dokładnie. Co ważne, mieszkania od samego początku, gdy Państwo decydują się na wejście w inwestycje, staje się mieszkaniem własnościowym, a nie udziałem w spółce. To jest bardzo istotne, ponieważ mają Państwo zabezpieczenie swojego kapitału już od pierwszego momentu, czyli od momentu podjęcia decyzji, gdzie dochodzi do przepisania od razu na Państwa u notariusza wybranego lokalu.
Co ważne, na co my bardzo zwracamy uwagę w czasie naszej inwestycji, to jest to budynek bezczynszowy, czyli jest własnościowy w pełni i dopiero po tym, jak wspólnie ustanowimy wspólnotę mieszkaniową, ustalamy sobie czynsz sami. Nikt nam tego nie ustala, prawda? Wiadomo, że w dużych spółdzielniach mieszkaniowych gdzieś są, nie wiem, bloki z wielkiej płyty i tak dalej. Przynajmniej jeśli chodzi o Zawiercie, ceny czynszu, czyli tam ogrzewanie, woda, kwestie administracyjne w szczególności, no potrafi to dochodzić nawet do 800-900 zł miesięcznie. Przy czym istotne jest to, że przy wynajmowaniu mieszkań najemca potencjalny, pytając się tak o cenę najmu, pyta się od razu o czynsz, prawda? W momencie, w którym Państwo podajecie cenę czynszu na poziomie 800-900 zł, taki najemca najczęściej chce wliczyć to od razu w odstępne, które Państwo dostajecie. No i tak z reguły to wygląda, prawda? Ludzie często nieświadomie inwestują w mieszkania będące pod administracją jakiejś dużej spółdzielni. No i wtedy automatycznie mniej zarabiają. Lokale, w które my inwestujemy, to są lokale bezczynszowe Albo w których czynsz jest, no powiedzmy, minimalny. Wtedy potencjalny najemca nie ma szans, żeby wrzucić koszty administracyjne w ten najem, tak? W to odstępne, które idzie do nas. Więc po prostu jest to opcja dużo korzystniejsza dla osoby wynajmującej, czyli dla nas. A jeśli chodzi o ogrzewanie, też to jest kwestia bardziej dla nas jako wynajmujących dogodna. W momencie, w którym mamy zewnętrzną administrację, ogrzewanie jakieś systemowe, wtedy potencjalny najemca próbuje wrzucić też ten koszt tego czynszu, ogólny koszt najmu, czyli też w nasze odstępne, prawda? W momencie, w którym ogrzewanie jest niezależne, no to wtedy koszty te automatycznie, bez żadnego zbędnego gadania, możemy przerzucać na potencjalnego najemcę.
Także można powiedzieć, że sami ustalamy zasady, sami dyktujemy sobie warunki, nikt nam z góry nie będzie ich narzucać i jeśli sami będziemy ustalać ten czynsz, będzie on wynosił w granicach 200-300 zł.
Nie więcej.
Mniej więcej oczywiście, także sami Państwo widzicie, że jest to cena dużo niższa niżeli te, które są proponowane na spółdzielniach.
Natomiast przy zarządzaniu nieruchomością przez wspólnotę mieszkaniową, a nie przez zewnętrznego administratora, zdecydowanie obniża się właśnie koszty, co jest dla nas korzystne, no bo przecież nie robimy tego, nie wiem, fakultatywnie, wolontariacko, tylko po to, żeby robić pieniądze, tak?
Jeśli chodzi o zdjęcia poglądowe mieszkania, tutaj Państwo widzicie mniej więcej, jak wyglądają klatki schodowe, pomieszczenia wewnętrzne. Tutaj ten zielony budynek widzimy część już tą najwyższą, czyli pierwsze piętro, poddasze użytkowe, które mieszkania, tak jak Państwo widzicie w prawym dolnym rogu, są już wykończone, wyremontowane. Jeśli chodzi o standard, do jakiego będziemy dążyć w wykończeniu tych wnętrz, no widzicie tutaj Państwo jedną z naszych nieruchomości.
Standard nieruchomości jest taki, jak Państwo widzicie, prawda? Są zrobione ściany, podłogi, jest system ogrzewania. Tutaj w tym przypadku akurat wymyśliliśmy, że spróbujemy założyć piecek na pellet. No taka innowacja trochę na próbę. Zrobiliśmy taki sposób ogrzewania. Lokatorzy są zadowoleni, całkiem się to sprawdza. Co najważniejsze, lokatorzy sami kupują paliwo, więc też nie mogą tego wliczyć w odstępne w żaden sposób. Natomiast w większości lokali robiliśmy do tej pory ogrzewanie elektryczne, prawda? No bo to też się bardzo fajnie sprawdza, jest bezobsługowe. Coraz częściej ludzie też pytają o to.
I oczywiście Państwo będą mieli wybór, na jakie się decydujecie przy wykańczaniu przez nas mieszkań. Teraz jeśli chodzi o sam mechanizm, dlaczego tworzyliśmy ten webinar, skoro te mieszkania są takie super turbo opłacalne, dlaczego nie sprzedajemy tego wśród znajomych? Powód jest dosyć prosty. Nie mamy znajomych, którzy mają po prostu pieniądze. Sami wchodzimy w tą nieruchomość, ale też nasze środki finansowe są ograniczone, a nie chcielibyśmy z tej nieruchomości rezygnować, ponieważ możemy powiedzieć, że wybiegaliśmy tą nieruchomość w przeciągu dwóch ostatnich lat.
No tak, no nie była to prosta sprawa, natomiast aktualna właścicielka zdecydowała się sprzedać nam tą nieruchomość, za co serdecznie dziękujemy niniejszym.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o etapy, na jakie podzieliliśmy tutaj tą inwestycję, składa się ona z dwóch etapów. Krótko mówiąc, wykup, zapis notarialny na właścicieli, remont klatki schodowej. To jest pierwsza część. Druga część zaś rozpoczyna się zaraz po zakończeniu prac związanych z remontem klatki schodowej, mianowicie bierzemy się za remont mieszkań. Część ta dotyczy oczywiście tylko osób, które chcą odebrać mieszkanie już umeblowane, wykończone, wyremontowane. Przejdźmy więc może już do cen samej nieruchomości, jak to się kształtuje. Kupno 3900 zł do remontu mieszkanie, zrobiona klatka schodowa. Jeśli chodzi o cenę pod klucz, 5800 zł za metr kwadratowy. Mówimy tutaj o mieszkaniu już w pełni umeblowanym pod wynajem, także tak naprawdę gotowym mieszkaniu do tego, żeby ktoś się wprowadził. Jeśli chodzi o wartość rynkową, którą możecie sobie Państwo samodzielnie sprawdzić, 4,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy, takie mieszkanie do remontu w stanie, którym Państwo widzieli wcześniej. To jest realna cena rynkowa, za jaką trzeba zapłacić w Zawierciu. 6,5 tysiąca za mieszkanie wyremontowane i nieumeblowane, gdzie w przypadku nieruchomości, które Państwu przekazujemy, mieszkania są wyremontowane i umeblowane. Także można powiedzieć, że meble dostajecie w bonusie.
Co istotne, podstawowe pytanie, czy można trafić coś tańszego na rynku nieruchomości lokalnym w Zawierciu? Oczywiście, że tak. Tylko pytanie, czy jest to mieszkanie w lokalizacji dogodnej pod wynajem, czy jest układ dogodny do tego, żeby tam zamieszkać, żeby to się nadawało pod wynajem, czy to mieszkanie jest w konkretny sposób po prostu przygotowane. To są pytania, które każdy inwestor sobie musi zadać. Tak jak wspominaliśmy na początku, mamy nieruchomość na tej samej ulicy i z wynajmem nie było absolutnie żadnego problemu. Mało tego, w przeciągu miesiąca, bo przez miesiąc puszczaliśmy reklamę odnośnie tego wynajmu. 3 lata temu mieliśmy 22 chętnych w przeciągu miesiąca, a mieszkanie wynajęło się w 4 godziny <laughs> od wrzucenia ogłoszenia. Natomiast teraz mieliśmy wymianę najemców w innej nieruchomości, tutaj też na tej samej ulicy, w przeciągu miesiąca w listopadzie, więc taki powiedzmy czas przed zimą to nie jest czas, kiedy najczęściej wymieniają się lokatorzy, więc to akurat uznaliśmy, że to będzie trochę trudniejsze, żeby znaleźć najemców. Najemcy znaleźli się w 2 dni, a w przeciągu całego okresu, kiedy trwała reklama, zgłosiło się 19 osób.
I generalnie doszliśmy do takiego miłego momentu, jakim są prezenty. Zgodnie z daną Państwu obietnicą, za poświęcony czas chcieliśmy Państwu podziękować i odwdzięczyć się w odpowiedni sposób. Mianowicie przygotowaliśmy dla Was 5% rabat na zakup naszych nieruchomości. Co ważne, rabat ten można odebrać jedynie poprzez pozostawienie swojego kontaktu, klikając poniższy przycisk, wpisując swoje imię, adres e-mail, numer telefonu. Z naszej strony my odzwonimy do Państwa w 24 godziny, odpowiemy na wszelkie pytania, no i jeśli będą Państwo zdecydowani na podjęcie dalszych kroków, czy też zapoznaniu się dalszym z naszą nieruchomością, zaprosimy Państwa na spotkanie, w którym przedstawimy jeszcze więcej szczegółów.
Zdajemy sobie sprawę jednak, że zależy Państwu na poznaniu tu i teraz konkretnych liczb, dlatego przygotowaliśmy prognozy w oparciu o dane, które przedstawiliśmy wcześniej w prezentacji. Także przekazuję głos Michałowi. Powiedz Michał, jakie są prognozy dla tej nieruchomości?
Więc jak wygląda dochód na nieruchomości mającej 30 metrów kwadratowych? Pod klucz koszt zrobienia takiego mieszkania, wyposażenia go to jest około 165 tysięcy złotych. Wynajem na czysto, czyli to, co już idzie do ręki po odliczeniu podatków, to jest około 1200 złotych miesięcznie. Czyli łatwo policzyć, że dochód z samego najmu przez okres 120 miesięcy to jest 144 tysiące złotych, więc znowu łatwo policzyć, że stopa zwrotu jest na poziomie 8,7% rocznie, zakładając, że nie zwiększamy czynszu. Jest to raczej niemożliwe, bo my w naszych nieruchomościach przez pięcioletni okres wynajmowania zwiększaliśmy już czynsze, więc śmiało można założyć, że ta stopa zwrotu będzie wyższa. Natomiast zakładając, że nie zwiększamy tego czynszu <laughs> przez 10 lat, na zero wyjdziemy po 11,5 roku, czyli wtedy zwrócą nam się całkowicie zainwestowane fundusze. Natomiast znowu tutaj, biorąc pod uwagę zysk ukryty, oszczędność przy 2,5% inflacji średniej przez okres najmu to jest 46 300 zł bez mała. Natomiast zakładając 5% wzrost ceny mieszkań rocznie, zyskujemy tutaj 104 tysiące złotych, czyli można śmiało stwierdzić, że oprócz tego, że zyskujemy na samym odstępnym, to zyskujemy także ten zysk ukryty i praktycznie pokrywa on koszt inwestycji. Oczywiście można lokować też w inne inwestycje, fundusze i w jakiś sposób zabezpieczać utratę wartości, ale tylko w przypadku nieruchomości oszczędzacie na inflacji i zyskujecie na tempie wzrostu, tak?
Dokładnie, no pewnie jeśli chodzi o pytanie, jakie rodzi się w Państwa głowie teraz, albo jakaś taka obiekcja, no to czy ja w ogóle będę miała ludzi na wynajem? To jest oczywiście bardzo istotny element, ale tak jak powiedzieliśmy, fenomen zawiercia polega na tym, że mamy tanie mieszkania, stosunkowo drogi wynajem i bardzo wysoki popyt. Co na to wpływa, to o czym wcześniej powiedzieliśmy, czyli zwiększenie ilości miejsc pracy, bliskość do dużych aglomeracji, wiele zakładów pracy na terenie Zawiercia i terenów go otaczających, no ściąga tutaj nadal bardzo dużą ilość osób, które szukają mieszkań na wynajem i ta sytuacja, co ważne, miała już miejsce przed wybuchem wojny i napływem mieszkańców z Ukrainy.
Co bardzo istotne jeszcze, o czym nie wspomnieliśmy, istnieje takie zjawisko jak luka komunalna. To jest zjawisko, które dotyczy możliwości zakupu mieszkań przez zwykłych ludzi. Generalnie istnieje spore grono odbiorców, które jest zbyt bogate na to, aby otrzymać od miasta mieszkanie socjalne bądź komunalne, natomiast jest zbyt biednych, jeśli chodzi o kwestię dochodu, aby uzyskać kredyt pozwalający na zakup mieszkania. Jeszcze przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie W tej luce komunalnej znajdowało się około 40% potencjalnych nabywców mieszkań, czyli 40% ludzi w naszym kraju nie było sobie w stanie pozwolić ani na kredyt, <laughs> ani żeby dostać mieszkanie od miasta, prawda? Więc to jest grupa docelowa potencjalnych najemców i mało tego, ta grupa będzie się stale powiększać, ponieważ z uwagi na zwiększające się stopy procentowe coraz mniej ludzi może sobie pozwolić na kredyt. I dzięki temu my, i jeśli zdecydujecie się Państwo na współpracę z nami, także i Wy, będziemy mogli zarabiać dobre pieniądze.
Okej, ale jeśli te argumenty nie wystarczają Państwu, mamy takie dodatkowe wsparcie, mianowicie udostępnimy Państwu naszą bazę wynajmujących, czy też pomożemy w szukaniu tych wynajmujących, jeśli stanowi to dla Państwa problem i jakąś barierę, powiedzmy, wejścia. Mało tego, otrzymacie od nas wskazówki pisania skutecznych ogłoszeń na OLX, ponieważ sam jako specjalista od reklamy wiem, że nie wszystkie nagłówki, nie wszystkie obietnice, nie wszystkie treści przemawiają do ludzi. Także oczywiście przedstawimy Państwu nasze gotowe i co najważniejsze sprawdzone schematy. Otrzymacie również Państwo bezpłatną konsultację w stworzeniu reklam social media, czyli takich, które docierają do osób, które szukają realnie mieszkania na tu i teraz. Do tego otrzymacie gotowe schematy umów wynajmu, sprawdzone już oczywiście przez naszych prawników, także będziecie mieli Państwo tak naprawdę gotowca pod wynajem.
Można by powiedzieć, że moglibyście czas i pieniądze wykorzystać na zakup kolejnego jakiegoś kursu internetowego tworzonego przez kolejnego specjalistę od wynajmu nieruchomości, ale ten czas, który musielibyście wykorzystać na przejście tego kursu, na zdobycie wiedzy, ugruntowanie tej wiedzy i poszukiwanie nieruchomości, możecie przeznaczyć na inne życiowe przyjemności, sprawy jakieś formalne i kwestie związane z tymi mniej przyjemnymi i bardziej brudnymi rzeczami związanymi z rentierstwem zostawić nam jako specjalistom.
Ale okej, rozumiem, że dla niektórych z Państwa może być to za mało, ponieważ wolelibyście, żeby ktoś za Was zajął się obsługą tej inwestycji. Dlatego chcielibyśmy powiedzieć, że istnieje również taka możliwość, czyli możliwość obsługi inwestycji. Państwo inwestujecie po prostu pieniądze. To, co Was interesuje, to sprawdzanie konta, czy dotarły te pieniążki za wynajem. Jeśli chodzi o koszt takiej obsługi, są to warunki do ustalenia zależne od ilości nieruchomości, czasu, na jaki chcieliby Państwo, żebyśmy zajęli się tą nieruchomością. Uważamy, że model, który tutaj proponujemy, jest całkowitym ściągnięciem z Państwa odpowiedzialności i potwierdza tylko nasze szczere intencje względem Państwa, ponieważ całą odpowiedzialność oraz obowiązki związane z zachowaniem ciągłości wynajmu bierzemy na siebie. Także tytułem podsumowania, inwestując minimum 165 300 zł Staną się Państwo posiadaczem 30-metrowego i co dla nas przy wyborze mieszkań najważniejsze, własnościowego mieszkania w Zawierciu. I co więcej, opierając prognozy na przedstawionych wcześniej danych, w 10 lat zabezpieczą Państwo swój kapitał przed stratą ponad 46 tysięcy złotych, zarobią na wzroście cen mieszkań ponad 103 tysiące złotych oraz zarobią na najmie 144 tysiące. Czy to dużo, czy to mało? Z pewnością istnieją na rynku szybsze metody i rozwiązania umożliwiające wzbogacenie się. Niemniej jednak proszę pamiętać, że naszym celem jest tutaj przede wszystkim zabezpieczenie swojego kapitału przed stratą na wartości, a w drugiej kolejności dopiero zarabianie na tej nieruchomości. Jeszcze taki temat techniczny, no dlaczego nie ma nigdzie do nas numeru na tej stronie? Nie jest to żadna pułapka, po prostu chcemy rozmawiać z osobami, które są zdeterminowane już w pewnym stopniu i pozostawienie dla nich do siebie numeru nie stanowi problemu. Z naszej strony obiecujemy, że nie będzie żadnych natrętnych telefonów, ani nie będą Państwo zasypywani niepotrzebnymi mailami przypominającymi. Także jeśli zainteresował Państwa temat, prosimy o kliknięcie w poniższy przycisk, który znajduje się zaraz pod tą prezentacją, uzupełnienie krótkiego formularza, a my odzwonimy do Państwa w ciągu 24 godzin roboczych.
Pewnie w Państwa głowach pojawiło się kolejne pytanie. Ile oni w ogóle z tego mają, <laughs> tak? No generalnie prawda jest taka, że nikt w takie interesy nie wchodzi z powodów altruistycznych. My też na tym zarabiamy, nie ukrywamy tego, no ale przy okazji realizacji takiej inwestycji jesteśmy w stanie zapewnić także dla Państwa zysk.